Dzień dobry, szalom. Dzisiaj chciałbym zacząć pewien cykl złożony z kilku wykładów. Tematem będzie dekalog. Dekalog jest określany po hebrajsku jako Aseret Hadibrot albo Aseret Hadevarim. To w takim dokładnym tłumaczeniu znaczy 10 oświadczeń, 10 dekretów. I jak sobie najczęściej wyobrażamy dekalog? Tak? Wyobrażamy sobie stojącą postać Mojżesza, mający dwie tablice na klacie i tam ma na jednej tablicy ma zapisane 3 przykazania, a na drugiej 7 przykazań. Tak? To jest taka katolicka jakby wersja oficjalna. W protestanckiej mamy 4 przykazania na jednej i 6 na drugiej. Ale w Pięcioksięgu, w Torze, czytamy, że Mojżesz, gdy schodził z góry z tablicami, miał je zapisane po obu stronach. Tak? Miał dwie tablice zapisane po obu stronach. Dzisiaj, gdy spisujemy jakąś umowę, mamy ją w dwóch egzemplarzach jednobrzmiących dla każdej ze stron. Tak? Więc jest to oczywiście interpretacja, ale te dwie tablice zapisane po obu stronach tymi bożymi przykazaniami, to były jakby dwa jednobrzmiące egzemplarze przymierza, które było zawarte na Synaju. Tak? Ale mówię, to jest interpretacja, to nie wynika jasno z pisma. Dzisiaj skupimy się na dekrecie czy przykazaniu pierwszym. Otwórzcie proszę Księgę Wyjścia 22 do 3. W sensie rozdział 20, wersety 2 do 3. Czytam w przekładzie Biblii Warszawsko-Praskiej, ale śledźcie w swoich przekładach. Czytam Słowo Boże. Ja jestem Jahwe, Bóg Twój, który cię wywiódł z Egiptu, z domu niewoli. Nie będziesz miał oprócz mnie żadnych bogów. Koniec cytatu. I zobaczcie dwa wersety, a zaraz zobaczymy wszyscy, jak one są treściwe. Co tu jest powiedziane w tych dwóch wersetach? Ja jestem Bóg Twój, tak? Ja wywiodłem cię z Egiptu, czyli dałem ci zbawienie poprzez Paschę, poprzez baranka i uczyniłem cię swoim ludem. To wynika jakby, tak? Bo Bóg wywiódł Izrael z Egiptu, czyli za tym idą wydarzenia, które miały miejsce w tym Egipcie. Egipt, nowoczesne, silne, mocne państwo, imperium tamtych czasów. Nikt im nie mógł jakby podskoczyć, tak? I Bóg zesłał na nich takie plagi, że im w obu uszach zadzwoniło, tak?
Czyli ja wywiodłem cię z Egiptu, byłeś w niewoli, ale już nie jesteś. Dałem ci wolność. Co dalej jeszcze? Nie będziesz kłaniać się komukolwiek poza mną. Ok? Bóg oświadcza tu, że jest jeden. Tak? Nie ma innych bogów. Po prostu nie ma. Pierwsze przykazanie mówi nam o istnieniu Boga. Jeśli tego nie zaakceptujemy, to reszta przestaje mieć znaczenie. Bóg stworzył niebo i ziemię i wszystko, co żyje. Doskonale to zaprogramował. I to On wyzwolił nas z naszych Egiptów. Specjalnie mówię z Egiptów. Wyzwolił Hebrajczyków, wyzwolił Egipcjan, wyzwolił też ludzi ze wszystkich ludów. Tak? Jest napisane w Księdze Wyjścia, że razem z Hebrajczykami z Egiptu wyszło całe mnóstwo ludów, czy tam narodów i tak dalej. Tak? Więc wyszli Egipcjanie, ale wyszli też, no, ktokolwiek tam był, widział, co się dzieje, widział te plagi, widział to zniszczenie, uwierzył, że jest jakaś potężna siła, jakiś Bóg, który ma taką moc, która niszczy coś, co było po ludzku. No, myśleli prawdopodobnie, że Egipt będzie stać wiecznie, tak? I ktokolwiek tylko uwierzył i opowiedział się za wiekuistym, wyszedł z Egiptu razem z Hebrajczykami, tak? Bóg z nich utworzył jeden naród. Co jeszcze mówi to przykazanie? Że jest zakaz posiadania czy uznawania innych bogów, tak? Zakaz politeizmu i zakaz henoteizmu. Tutaj małe wyjaśnienie, bo wszyscy raczej wiemy, co to jest politeizm, ale czym jest henoteizm? Jest to podobne do politeizmu, ale henoteizm to jest uznanie, że są jacyś inni bogowie, ale przy tym jest skupienie się na kulcie tylko jednego, takiego najwyższego z nich, tak? I kulty narodów często mają w swoich wierzeniach pewnego rodzaju taki panteon bóstw, z których jedno jest główne, naczelne, tak? I to widzimy zarówno w Egipcie, widzimy to w Grecji, w Rzymie, widzimy to nawet w słowiańskich wierzeniach przedchrześcijańskich tak zwanych, nie? A w Biblii widzimy tylko jeden rodzaj zgromadzenia i jest to jeden Bóg i ewentualnie synowie Boży, bądź też, nie wiem, aniołowie, jakieś byty duchowe, ale nie będące bogami. Tak? Jest taka różnica. Bóg jest jeden i mogą być jakiekolwiek istoty duchowe, byty duchowe, ale nie bogi, nie bogowie, tak?
Ja sobie wynotowałem <clears throat> jeszcze takie, tak wyszedł mi z tego, nie wiem, coś w rodzaju wiersza białego z tych wersetów, co właściwie Bóg mówi poprzez to pierwsze przykazanie. Jam jest Jahwe, jam jest Bóg. Dałem ci wolność, wyzwoliłem cię z niewoli, tylko mnie czcij, bo nie ma innych bogów, nie ma. <clears throat> Dobra, i o co chodzi z tymi kultami, innymi bogami? No, słuchajcie, kiedyś, jak i dzisiaj, dzisiaj to też bardzo wyraźnie widać. Powiem inaczej. Opowiem, co ludzie kultywują dzisiaj i da wam to do myślenia i zrozumiecie, że nic się nie zmieniło na przestrzeni tysięcy lat. <clears throat> Kultem otaczano piękno, siłę, kulturę, wykształcenie, sławę, używki, władzę i cokolwiek jeszcze innego. Tak? Niektóre z tych rzeczy, owszem, mogą być szlachetne, i mogą być dobre, ale gdy one są celami same w sobie, prowadzą do zła i do zniewolenia człowieka. Każda rzecz, każde nasze hobby, pasja może stać się naszym Bogiem. Tak? Wszystko, co stoi pomiędzy, co jest ważniejsze dla nas niż relacja z Bogiem, to się staje naszym bożkiem. I wtedy, sorry, ale łamiemy pierwsze przykazanie. Człowiek może sobie zrobić Boga nawet z religii. I nawet my, którzy chcemy żyć zgodnie z Bożą wolą, tak, z Jego przykazaniami, potrafimy wpaść w taką pułapkę. Gdy nasza pobożność polega na samych uczynkach, albo gdy chełpimy się naszymi osiągnięciami, albo gdy ganiamy za darami duchowymi, albo mamy tak zwany kult pastora. Byłem kiedyś w zborze, gdzie była nauka Nikolaitów w sercach ludzi, gdzie pastor był taki najważniejszy i taki prawie jak Bóg traktowany, tak? Że no okej, Boga czcili i tak dalej, ale pastor był, jakby to powiedzieć, kimś takim wyższym niż reszta, lepszym niż reszta i w sumie pastor sam z siebie takiego nie robił. On był świetnym nauczycielem, ale ludzie zrobili z niego jakby przedmiot kultu niejako, nie? Że o, bo pastor to powiedział, bo pastor tamto i wiecie, no w takim zborze kiedyś byłem przez chwilę, przez jakiś tam czas.
2 lata, ale wiem, że były też inne sytuacje. Byłem kiedyś w szkole biblijnej, gdzie tam dziewczyny się zachwycały pewnym innym usługującym, że a, bo on to zrobił, on tamto zrobił, a on to powiedział, on tamto powiedział i tak się emocjonowały z tym strasznie, nie? Nie jarały się tak Jezusem, jak właśnie tym człowiekiem. I to wiecie, no można to odnieść do, nie wiem, różnych gwiazdorów chrześcijańskich, tak? Głównie z USA. I zobaczcie, gdy ludzie się skupiają na takim przeżywaniu tego, że o, moja gwiazda chrześcijańska powiedziała to i tamto i w taki fajny sposób i tak dalej, tak? Nasza relacja z Bogiem wtedy idzie na bok. I w taki właśnie sposób depczemy pierwsze przykazanie, tak? Gwiazda chrześcijańska staje się naszym bożkiem. Tfu. Można być też zapatrzonym w grupę uwielbienia, czy też jakiegoś grajka, muzyka, tak? Wykonawcę. I ludzie potrafią się też zachwycać, tak? Że o, jak on pięknie gra, o. Tak? A nasze skupienie powinno być na Bogu, tak? Ci muzycy są narzędziami w rękach Boga i ich gra ma nas pokierować na uwielbienie Boga, tak? Nie, że gwiazda sobie wejdzie i gwiazdorzy, tylko gwiazda wskazuje na Chrystusa. <clears throat> Zobaczcie, tak nawet spójrzmy, jak świat na to patrzy. Jaką cześć odbierają aktorzy, celebryci, tak? Którzy dyktują nam, jak się mamy ubierać, jak mamy fryzury nosić, jak mamy wyglądać, zachowywać się czasami, tak? Ludzie ci są otoczeni kultem. Oni są autorytetami dla ludzi. Kult człowieka, tak? Podobnie z lekarzami, <clears throat> podobnie z naukowcami, tak? Bo amerykańscy naukowcy powiedzieli wskocz w ogień i ja skoczę w ogień, bo oni są autorytetami, tak? No ludzie, myślimy trochę. Otwórzmy sobie, proszę, Jeremiasza 17, 5-8. Cytuję. Przeklęty mąż, który na człowieku polega i z ciała czyni oparcie. Koniec cytatu. Jak ja podchodzę do przykazań Bożych? Jak my powinniśmy podchodzić do tego? Ja wypełniam przykazania Boże nie dlatego, że jakiś filozof wyłożył sens ich przestrzegania, tak? Albo że naukowcy stwierdzili, że to czy tamto jest dobre. I nie dlatego, że społeczeństwo wierzących to akceptuje bądź nie. Gwiżdżę na to, tak? Ja wypełniam Boże przykazania, bo mój Ojciec w niebie powiedział, co i jak mam robić.
Staram się być posłuszny nie ludziom, ale Bogu. To Bóg na sam koniec będzie mnie rozliczać z posłuszeństwa, a nie jakikolwiek człowiek. I ja jestem w stanie się zgodzić z tym, że fajnie, jeśli naukowiec nam wytłumaczy, dlaczego Bóg dał jakieś tam przykazanie, tak? Bo to zbadał, sprawdził i rzeczywiście Bóg miał rację, tak? Ale zauważmy, jeśli masz małe dziecko, które ma 2 latka, tak? To będziesz mu tłumaczyć w naukowy sposób, nie zbliżaj się do piekarnika, bo tam jest temperatura 180 stopni i gdy dotkniesz dłonią szyby, to się możesz oparzyć i wyjdą ci bąble i pojedziemy do szpitala i coś tam, i coś tam, tak? Będziesz mu tak tłumaczyć? Czy dwulatkowi powiesz, zostaw, nie zbliżaj się tam, tak? Myślisz, że maluch zrozumie naukowe wywody? No nie. I Bóg też nie bawił się w tłumaczenie, dlaczego daje takie albo inne przykazanie. To nie są jego kaprysy. Bóg dał nam przykazanie po to, jakiekolwiek, żeby nas zabezpieczyć, żebyśmy nie musieli sami jakby domyślać się, co jest dobre, a co złe. Bóg mówi do nas jak do małych dzieci. Zostaw, nie ruszaj. Poparzysz się, tak? Nie wolno. I teraz pytanie do nas, tak? Czy będziemy go słuchać jako naszego Ojca, czy będziemy robić po swojemu? Dobra, czyli teraz takie małe podsumowanie. Pierwsze przykazanie określa, kto jest Bogiem. Tak? Określa też, żebyśmy czcili tylko Jego, a odcięli się od kultu kogokolwiek i czegokolwiek innego. Czy to człowiek, czy to jakaś inna wartość. Mówi też o tym, że Bóg nas zbawił, wyprowadził nas z Egiptu. On to mówi do ludzi wierzących, do tych, których uczynił Izraelem. Tak? Bóg mówi, zbawiłem was i mnie macie czcić. Mam nadzieję, że to słowo będzie dla was błogosławieństwem. Pamiętajcie, badajcie słowo, analizujcie, sprawdzajcie, czytajcie, porównujcie i niech Bóg was jakby utwierdza w tym, co dobre. Amen.